Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w moim nowym filmiku Jak przywołać Braina bez żadnych modów, cheatów i ułatwień. Nie jest to trudna sztuka, odkryłem to dosyć niedawno. No, tak to właśnie działa, tak to właśnie jest. A więc będzie nam potrzebny diament, jeden kącek diamentu, co jest dosyć drogocenne Zapalniczka 4 obsydiany. Albo nie, 5, pięć. Pięć, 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 przepraszam. I takie coś z neteru, A więc zaczynamy budowę. Zaczynamy od tego. Ten klocek nie można go ominąć, bo on jest tutaj jednym z najważniejszych klocków. Następnie tak i tak. I powstaje nam taki jakby pół kwadrat, jeżeli tak mogę to nazwać. Następnie Kładziemy blok diamentu na, na ten owy obsydian. O, w ten sposób. Yy, I już zostaje nam tylko i wyłącznie włączyć. Yy, nie włączyć, tylko zostawić. Opa, w ten sposób. No to jest bardzo, bardzo prosta budowa. Yy, jak wiecie, HeroBrine boi się kwiatów. Boi się kwiatów, więc jeżeli trzymacie nasioną kwiata, kwiatu, to on się nie pojawi. A więc tak to właśnie jest. Ale. Pokażę wam tylko do połowy jak to podpalić, a następnie przejdziemy tam, bo tam jest lepszy, lepszy widok na, na morze. W ogóle tutaj stąd, stąd nie wyjdzie, ponieważ jest zwrócone ku domowi, a gdy y, takie coś patrzy na dom, no to po prostu Herobrine nie wyjdzie, bo będzie wiedział, że się schowacie do domu. No i Herobrine jest bardzo mądrym człowiekiem, jeżeli to można w ogóle nazwać, że jest człowiekiem, ale tak stworzył to, tak zostało no i tak to właśnie działa. A więc y, najpierw, chodźmy od razu tam może, albo dobra, pokażę wam do połowy tutaj. Najpierw podpalamy tutaj i w ten sposób. I następnie tutaj, ale na razie tego nie podpalam, bo oczywiście nie chcemy, żeby nam się na razie pojawił. Nie mogę zgasić, o, dobra, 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 działa, działa. E, a więc y, stajemy sobie, to jest ważne, że trzeba tak stać, bo inaczej wam nie wyjdzie po prostu. Kwiaty, najlepiej jeżeli macie kwiaty, to je wyrzucacie, ponieważ... Y, może wam coś się zepsuć eee, i tak i podpalamy najpierw na dole, to co jest najważniejsze Potem nie wchodząc na ten blok Obsydianu, bo trzeba być na, jednym, e, na jednej kratce, skaczemy spacją i zapalamy tam Następnie e, trzeba jakoś jakimś cudem skoczyć tam, ale to za sekundkę, coś wam jeszcze powiem. Dawno dawno temu, w ogóle znacie legendę Hirobraina? Dawno dawno temu żył człowiek taki rybak. Normalny rybak, wiecie, łowi ryby. Żył sobie rybak i powiedział kiedyś pewnego dnia: "Szkoda, że jestem sam w tej głupiej grze". Rybak odparł, że znaczy, jakiś głos odezwał mu się w tej grze, bo on to muzykę chłopa, który, wiadomo, grał w Minecrafta, to, to była jedna z pierwszych osób, która grała, to była jeszcze Alfa, czy tam nawet Classic, tam, nie, sobie grał. I tak sobie mówi, kurde, gdyby ta gra miała multiplayer, nie, i nagle taki głos, taki głos, niczym stonka, niczym stonka na polu siana, yy, powiedziała, że to wszystko jest nieprawdą, to wszystko jest... Yy, że, że on nie jest sam, że kamery na niego patrzą, na, na niego słuchają. To, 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 nie, to nie działa tak, młodzi ludzie. Tak sobie właśnie pomyślał, nie? I pomyślał, że zbuduje ołtarz. I właśnie to jest owy ołtarz. A więc stojąc na kratce przed, podpalamy i uwaga, bo to jest to jest najważniejszy teraz punkt. To jest mega, mega ważny, mega, mega śnie ważny. Wciskamy F1, podpalając owy materiał, ponieważ dlaczego, od razu pytania pewnie dlaczego F1, dlaczego nie F3 dlatego F1, gdyż gdy Brain nie, nie jest w stanie wtedy zobaczyć naszych rąk co, co skutkuje lepszą orientacją yy, yy, w, dzie w dziejach tam dziedziny a więc yy, wciskamy F1 i skaczemy i podpalamy i zaraz powinien nam się ukazać o, ho, ho, widzicie? Trzeba uciekać, bo od on będzie nas bił! Będzie nas strasznie bił! Będzie nam, serduszka będą uciekały! Trzeba uciekać! Trzeba uważać na, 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 na wszystko, co jest wokół. No i to, to jest bez sensu, bo to wiadomo, że padniemy. A no, a to jest. No to jest, to jest, o, widzicie? Ta, tak to, tak to jest. No i, i... Dziękuję bardzo, wyleciał mi cały exp. Yy, to był właśnie poradnik na temat. Yy, jak. Jak zginąć w łatwy sposób, jak przywołać Herobrina. Dziękuję bardzo, życzę smacznego, po więcej przepisów zapraszam na mój kanał. Do widzenia.